Cześć. Wiecie co, jest taka śmieszna historia, znaczy <laughs> dla mnie ona jest zabawna, mam nadzieję, że dla Was też trochę będzie. Kuba, wyjeżdżając na weekend, zostawił mi do zmontowania pewien film. Żeby Wam nie spoilerować, nie za bardzo wiem, jak mam o tym Wam opowiedzieć, natomiast mamy do zrobienia pewną rzecz. Kuba zostawił tą rzecz mniej więcej w połowie i wydaje mu się, że jak wróci po weekendzie, to będzie mógł do tej rzeczy wrócić. Ale no właśnie, tutaj wchodzę cała ja, cała na różowo, no bo ja tą rzecz dokończę. Ale z racji tego, że Kuba już nagrał swoją część wstępu, a właściwie generalnie wstęp do tego wideo, za chwilę zobaczycie jakby ponowny wstęp do tego materiału. Zapraszam.
Dzisiaj zrobimy coś, czego jeszcze nigdy nie robiliśmy. Mam, mam nadzieję, że to wyjdzie, że Wam się spodoba. No ale trzeba zaznaczyć jedno. Na portalu tabletowo testujemy przeróżne konsole, komputery i nie tylko, więc mamy wszystko pod ręką. Od PlayStation pięć po Xboxa Series X, po kończąc na Steam Decku czy na Nintendo Switch w wersji O L E D. Wszystkiego nam pod dostatkiem, ale brakuje nam jednej rzeczy. Konsoli retro, konsoli dzieciństwa mojego taty. Ja niestety nigdy na niej nie grałem, ale może zagramy, zobaczymy, jak to będzie wyglądać. Na pewno ją dzisiaj zbudujemy. Słuchajcie, przed Wami zestaw Lego, nie byle jaki, dwa i ponad dwa i pół tysiąca kawałków. Opa! Lego Atari. Dzisiaj zbudujemy konsolę i nie tylko konsolę, bo będzie też do budowy pad, no i kartridże na gry. Mm, zobaczcie sami, jak to wyjdzie. Dobra, pierwsze rozpakowanie e, wszystkich elementów za mną. E, dwa i pół tysiąca elementów to sporo, ale nie spodziewałem się, że aż tyle. Dobre jest to, że Lego e, numeruje nam wszystko, czyli tu mamy paczkę numer dziewięć, numer siedem, numer szesnaście, więc e, nie powinienem się pogubić. E, co ciekawe, książka. Nie, nie nazwę tego instrukcją, to jest po prostu książka. dwieście, ponad dwieście pięćdziesiąt stron. Jak to złożyć? E, no, będą jaja. <laughs> Ale fajne jest to, że jest takie retro vintage zachowana okładka. Świetnie to wygląda. Wielki e, propsik dla Atari i dla Lego. Słuchajcie, wygląda to przekozacko. E, nie pozostaje mi nic innego, jak zacząć składać i trzymajcie kciuki, żebym to złożył. <laughs> Słuchajcie, jaka ciekawostka, moja piękna asystentka Kasia, która nie chce się do końca dzisiaj pokazywać, pokażę Wam, jak wygląda pierwsza strona instrukcji obsługi. Jeżeli otworzymy książeczkę, mamy coś a la biuletyn reklamowy z lat sześćdziesiątych. Wygląda to przekozacko. Jak otworzysz na kolejną stronę, masz pokazane trzy tytuły, które pojawiają się, miały swoją premierę w sześćdziesiątym, w sześćdziesiątym pierwszym i w sześćdziesiątym chyba drugim roku. Kasia, dobrze mówię?
osiemdziesiątym, osiemdziesiątym pierwszym i osiemdziesiątym drugim.
O sześćdziesiąty trochę za bardzo poleciałem. osiemdziesiąty, osiemdziesiąty pierwszy i osiemdziesiąty drugi. Tam był chyba pierwszy Asteroids, potem był Adventure, Asteroids i e, te, e, te e, Centipede.
Adventure of Centipede.
W to nigdy nie grałem. W Asteroids grałem. Kurde, ale nostalgia. Wow. Tak właśnie. Składamy. Taki mały protip. Za dzieciaka, jak składałem zestawy Lego, a złożyłem ich hu, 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 hu dużo, e, zawsze był taki, nazwijmy to, klips do wyciągania e, klocków. Tutaj w zestawie również taki się znajduje, z dodatkowym jeszcze taką wypustką do tych dłuższych, tak nie wiem jak nazwać. Jest to coś, co jest totalnym must have'em przy dużych zestawach, bo to ratuje paznokcie, palce i nie tylko. I też mama i tata nie krzyczy na was potem, że macie wszystko połamane albo że nożem wyciągaliście coś. To jest świetne. To, to. Update, co udało się zrobić. Po pierwsze, no, nasza kocia zaatakowała. Po pierwsze złożyliśmy już pierwszego kartridża z Grom Adventure i do tego Kasia, moja druga asystentka, zbudowała o taki oto pojemnik na kartridże. Słuchajcie, co trzeba wiedzieć przy tym zestawie Lego? Jest czternaście, piętnaście różnych pozycji, szesnaście. szesnaście opakowań z klockami, z czego nie jest tak, że jest jedno opakowanie na przykład z numerem sześć. Jest kilka opakowań z numerem sześć i też o tym przekonaliśmy, bo przez ponad godzinę szukaliśmy klocków, których nie było w zestawie. Się okazało, że były, tylko że w innym opakowaniu. Magia. Ale co ciekawsze, teraz rozpakujemy numer trzy, czyli budujemy już samą konsolę. I żeby rozpakować numer trzy, musimy wyjąć też podkładki z nieoznakowanego pudełka, żeby to wszystko pasowało. Plus były dwa opakowania z numerem trzy, a w numerze trzy było, było, <laughs> było jeszcze jedno opakowanie, więc ilość plastiku, powiem wam, jest zastraszająca. Ale tak, wszystko jest. To składamy teraz już konsolę.
Mamy już, e, powiedzmy, podstawę naszej konsoli z elementem, elementami ruchomymi. E, nie powiem, zajęło mi to z godzinę? Kasia? Może z godzinę? Fajnie to wygląda, masywne to będzie. E, ale sytuacja się powtarza, to co mówiłem. Numer cztery. Numer cztery. Pilnujcie tego. Jeżeli kupujecie ten zestaw albo jakiś większy zestaw, prawdopodobnie będziecie mieli tak właśnie ponumerowane, więc nie róbcie tego błędu co ja. Szukajcie wszystkich opakowań oznaczonych tym samym numerem, krok po kroku. To składamy dalej.
No dobra, prawda jest taka, że przejęłam ten projekt wczoraj wieczorem. To budowałam coś tutaj już, jedną siateczkę zrobiłam. Jesteśmy na siódemce, więc idzie całkiem nieźle, aczkolwiek sporo dłużej niż zakładałam, ale to nie jest wcale takie proste oderwać się od normalnej roboty i zająć się składaniem klocków. No ale czas przejść do siódemeczki. Budujemy dalej. No dobrze, wreszcie mogę to powiedzieć. Skończyłam. Mam wielką nadzieję, że Kuba nie będzie na mnie zły. I jestem swoją drogą bardzo ciekawa, jak zareaguje, jak zobaczy, że zestaw, który miał sam złożyć, jest złożony, a materiał, który miał nagrać do końca, nie dość, że jest nagrany, to jeszcze zmontowany i być może nawet wrzucony na YouTube'a. Jakkolwiek, muszę Wam powiedzieć, że niektórzy być może się domyślili, padły mi baterie w mikroporcie, dlatego nie było mnie słychać, no ale zmierzam już ku końcowi. Muszę powiedzieć, że jestem pod ogromnym wrażeniem tego, jak ten zestaw rzeczywiście na końcu po złożeniu wygląda. Ile tych elementów jest, że one są ruchome, to, że joystick rzeczywiście imituje prawdziwy, działający joystick, to, że można sobie tu włożyć kartę i normalnie odpalić grę, to, że <laughs> konsola jest ruchoma, to jest jedno wielkie wow. Rzeczywiście muszę przyznać, że tutaj Lego się mega postarało. Plus jeszcze te dodatkowe elementy, nawiązujące oczywiście do gier, które tutaj mamy w zestawie. Kurczę, no mega wow. Nie ukrywam, miałam super fun z układania tego zestawu. Jestem mega podjarana, aczkolwiek kosztowało mnie to naprawdę dużo, dużo czasu.
Jeżeli zatem na przykład na święta Bożego Narodzenia chcecie, chciałam powiedzieć dzieciom, ale dzieciom to pewnie nie, sobie sprawić taki prezent, pod pretekstem, że na przykład, nie wiem, dla któregoś członka rodziny, to jak najbardziej polecam. Nie jest to tania zabawa, bo aktualnie zestaw Atari z Lego kosztuje coś ponad tysiąc złotych, więc to, to naprawdę jest sporo. Natomiast, kurczę, jedna rzecz. Jeżeli, bo, bo to strasznie się palcuje, jeżeli sobie to umyjecie i postawicie na półeczkę, najlepiej jeszcze za szkło, to wierzcie mi, że osoby, które są totalnie odjechanymi fanami technologii, zwłaszcza retro, będą turbo zadowolone z tego zestawu. Więc jeżeli znacie takich freaków, to może być pomysł na prezent na święta. Czy też urodziny, czy też każdą inną okazję. To tyle dzisiaj ode mnie, czy też od nas, no bo Kuba też przez jakiś czas był tutaj obecny. Na koniec jeszcze mam dla Was taki easter egg, natomiast to za kilka sekund. Tylko musicie uważnie słuchać tego, co się dzieje w tle. Trzymajcie się, do następnego. Cześć! Co? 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 <laughs> Co? Na dwór chcesz iść? Dobra.